Witajcie kochani w kolejnym filmiku z serii Wybierz kartę. Dziś przygotowałam film, w którym odpowiem na pytanie, czy jest to mój docelowy partner. I tak jak widzicie, wylosowałam dla Was karty, pogrupowałam je. Pierwsza grupa jest to ametyst, druga kwarc różowy, trzecia kamień księżycowy i grupa czwarta malachit. I Waszym zadaniem, tak jak zawsze, jest wybranie jednej grupy kart. Ja oczywiście dam Wam na to trochę czasu, a korzystając z okazji chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, jeśli chciałabyś, chciałbyś skorzystać z możliwości porozmawiania ze mną podczas sesji indywidualnej, podczas której można zadać tyle pytań, na ile czasu wystarczy, to zachęcam do napisania do mnie na adres mailowy tarocistkaewelina małpa gmail kropka com. Ten adres również znajdziecie w komentarzu pod filmem, gdzie również znajduje się cennik czytań, link do mojego, do mojej stronki na Facebooku, do mojej, do mojego bloga, do mojego Instagrama, do mojego TikToka, także zachęcam do zaglądania. No dobrze, <clears throat> mam nadzieję, że dokonaliście już do swojego wyboru, a ja przejdę do interpretacji grupy pierwszej, ametyst. Czy jest to Twój docelowy partner? Osoby, które wybrały tę grupę, odpowiedź zapewne się nie spodoba, no ale muszę być e, e, no szczera w tym, co widzę tutaj. Nie widzę tego, aby był to docelowy partner. Karta śmierci mówi o tym, że w pewnym momencie tutaj e, sytuacja się zmieni. Chociaż czasami karta śmierci mówi o pewnej transformacji e, związku, bądź nas, nas samych, bądź partnera. I może być tak, że po prostu już nie będziecie postrzegać tej osoby tak, jak postrzegacie ją dotychczas, tak? Tutaj no nie. Nie, nie, nie będzie, nie będzie to, nie widzę tego w kartach, żeby to był, ta osoba była tym partnerem takim docelowym. Na pewno będzie to, jest to osoba, z którą um, która Was czegoś nauczy. No, zazwyczaj jest tak, zazwyczaj, zawsze jest tak, że każda osoba, każdy związek, każda osoba, z którą tworzymy związek, uczy nas, nas czegoś. Czasem te lekcje są um, mniej przyjemne i tutaj tak to mniej więcej może wyglądać, e, ale te bardziej nieprzyjemne lekcje więcej tak naprawdę wnoszą w nasze życie, więcej zaczynamy rozumieć, um, inaczej patrzymy na życie, um, no bo jest to doświadczenie, tak? Jesteśmy tutaj na, na, na ziemi po to, aby doświadczać, aby się uczyć, żeby um, później wykorzystywać te nasze umiejętności w codziennym życiu. Także kochani, tutaj nie widzę tego, aby ta osoba była two, Twoim docelowym partnerem. Grupa druga. Kwarc różowy. Zobaczmy. Czy jest to Twój docelowy partner? E, powiem tak. Jest szansa ku temu, aby był to związek na pewno długo, długoletni. Natomiast co mi się tutaj w kartach zaznaczyło, to to tak jakbyście nie doceniali tej osoby do końca, albo, albo to Wy nie jesteście doceniani w tym związku, tak? Albo Ty nie jesteś doceniana, doceniany w tym związku. Tutaj należy... Taka rutyna mi się po prostu pokazała, taka rutyna i troszeczkę tak jakby zawiewa nudą, albo może zawiać nudą, w zależności od tego, na jakim etapie jest wasza, wasza znajomość, wasz związek, czy jest to związek świeży, czy jest to związek już długoletni, tak? Natomiast pokazuje mi się, czy jest to partner docelowy. Tak, ja bym powiedziała, że tak, że tutaj są duże możliwości, żeby tak rzeczywiście było, ale nie ma tutaj takiego jakby tej, tej radości. Mi brakuje w tych kartach ta, tej radości. Jest ta stabilizacja, jest tu tworzenie rodziny, stawianie fundamentów takich stałych i tak dalej, ale przy jednoczesnym braku tej ekscytacji takiej, tego ognia. Tu brakuje, tu brakuje ognia, tak? Tu jest tak po prostu, tak zwyczajnie. Jeżeli jeszcze tak nie jest, to może tak w przyszłości być i warto by było popracować właśnie nad tym, nad tą ekscytacją taką, nad tym, żeby iskrzyło, żeby iskrzyło tak pozytywnie między dwójką ludzi, tak? Żeby docenić bardziej partnera, czy, czy docenić ten związek w ogóle bardziej. Nie na zasadzie um, a, już jest, no już jest, to niech sobie będzie, tak? Nie zwracam na Ciebie uwagi. Tylko docenić to, że jest, że jest fajnie, że tworzymy rodzinę, czy e, będziemy tworzyć rodzinę, że e, możemy właśnie stawiać takie stabilne fundamenty. E, czyli tutaj jak najbardziej tak, kochani. Trzecia grupa, księży, kamień księżycowy. Zobaczmy. Powiem tak. Co mi się tutaj w kartach pokazało? Hmm. Generalnie są to pozytywne karty. Generalnie są to pozytywne karty. Jest tutaj możliwość tworzenia długoletniego związku. Długoletniego związku. Natomiast pokazuje mi się w kartach, że jedna ze stron bądź obie strony mają jakieś lęki. Tutaj warto by było nad tym popracować. Lęki takie jakby związane też z poczuciem własnej wartości, mogą być związane z poprzednimi doświadczeniami w związkach, tak? Gdzie jest jakiś lęk, że może zostanę porzucona, porzucony, a może przytrafi mi się dokładnie to samo, co było w poprzednim związku, tak? Tutaj nie ma się o co bać, tutaj to należy uleczyć. Tak jakby ta osoba pozwoli Tobie uleczyć tą ranę, którą możesz mieć właśnie z poprzedniego związku chociażby, tak? Czy jest to docelowy partner? Powiedziałabym, że są duże szanse, aby rzeczywiście tak było. Ale to tak naprawdę od Ciebie zależy. Zależy od Ciebie, jak, jak Ty będziesz się na to zapatrywać. Jeżeli będziesz chciała, bo nie będziesz chciał, aby był to stały partner, to tak też się stanie. Tak? W momencie, kiedy um, inicjatywę przejmą te negatywne emocje, czyli ten lęk taki, to może się właśnie stać tak, że mm, nie będzie zachowana ta równowaga i tutaj możesz się, możesz polec, jeżeli chodzi właśnie tutaj o, o tą sytuację. Także warto by było popracować też nad, nad sobą, nad tymi doświadczeniami, nad tymi nieuleczonymi ranami, tak? I tutaj są duże szanse na to, żeby rzeczywiście ten partner, ta partnerka um, była tą osobą docelową. Czwarta grupa i ostatnia, malachit.
O, powiem tak. To tak, na, na dwoje babka wróżyła. Na dwoje babka wróżyła. Powiem tak, czy to docelowy partner z jednej strony może być pod warunkiem, że zburzysz w swoim życiu, zburzysz jakieś skostniałe poglądy na związek ogólnie. Może na przykład jesteś osobą, która mówi, myśli, że związek musi już być zalegalizowany, że nie ma, nie ma tak, żeby żyć z kimś bez, bez ślubu, tak? Gdzie na przykład um, ślub tak naprawdę nie byłby dla ciebie korzystny, czyli jak ci to wytłumaczyć? Um, na przykład wychodzisz z takiej rodziny, przypuśćmy, czy masz takie wewnętrzne przekonania, że jak już razem, to do grobowej deski i, i to musi być zale-, zalegalizowane, a to niekoniecznie jest dla ciebie dobre. Także tutaj te przekonania wewnętrzne trzeba by było zburzyć, żeby tworzyć em, stabilny związek. Pod tym warunkiem. No nie musi to być, to nie musi być akurat ślub. Dałam, podałam tylko taki przykład. Czyli jakieś wewnętrzne przekonania, jakieś skostniałe przekonania, może wyniesione z domu. E, tutaj z tym trzeba zrobić porządek. Inne spojrzenie, musisz mieć inne spojrzenie generalnie na związek. Bo albo na przykład, jak już ma być to docelowy partner, to musimy razem mieszkać. A może okazać się tak, że świetnie będziesz tworzyć świetny związek, ale kiedy będziecie mieszkać oddzielnie. Bo w momencie, kiedy zamieszkujecie razem, wszystko się rozsypuje. Może być tak, właśnie coś takiego. Albo legalizujecie związek, jesteście ze sobą wiele, wiele lat. Dużo takich, o takich sytuacjach słyszałam. Jesteście ze sobą dużo, długo, długo, bierzecie ślub i związek się rozsypuje. Dlaczego? Dlatego, że to nie było dla ciebie korzystne, bo to twoje jakieś wewnętrzne przekonanie, że związek musi być zalegalizowany, nie jest dobre dla ciebie, tak? Czyli mniej więcej o, o takie sytuacje chodzi. Albo na przykład masz gdzieś tam jakieś przekonanie, że jak już związek, żebym już była pewna na tego partnera, to musimy ze sobą zamieszkać, bo to mi da poczucie bezpieczeństwa, tak? Mieszkacie razem, ym, okazuje się, że, że nie i się wszystko rozsypuje, tak? Albo na przykład e, jak już stabilny, stały związek, to ja muszę mieć dziecko, tak? Bo będę mieć dziecko, to będę mieć pewność, że już mnie ten mężczyzna do, e, nie opuści. No bzdura totalna, tak? I znowu e, wszystko może runąć. Także tutaj e, na takie właśnie wewnętrzne przekonania, które mm, muszą być w jakiś sposób tak jakby upgrade'owane. E, czyli taki upgrade musicie zrobić tutaj, żeby ta osoba była tym docelowym partnerem. Czyli na zasadzie na chwilę obecną to jest na dwoje babka wróżyła. To zależy tak naprawdę od Ciebie, jak będziesz mieć postrzeganie, jak będziesz patrzeć na, na związki ogólnie, tak? No dobrze, kochani, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, łapki w górę, piszcie do mnie, subskrybujcie kanał. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.